Wiele z osób, które pierwszą korporację spotyka w wieku siedmiu lat, sorry, ponad trzysta osób w szkole jest. To już jest korpo. E, I tam jest menadżerów trochę, tak? Menadżer od jeden trzy, potem jest menadżer menadżera, czyli pani, pani, pan dyrektor i tam się te dzieciaki czegoś uczą już.
Pani.
Ale nie uczą się klasyfikowania rzeczy ważnych, mniej ważnych. To czasami się od nas dowiadują. Więc oni wychodzą z tej, z tej szkoły, nawet jeśli mają dobrze w domu, tak, to już im tam namieszali, bo wszystko jest tak samo ważne. Przychodzi szef, pyk. Ile osób ma więcej niż jednego szefa? E, bo jest taki, jest taki, co jest taki szef, szef, ale on to akceptuje mi urlopy, ale tamten to mi dostarcza pracy, a z tamtym muszę się skonsultować, więc też dobrze by było, żebym coś z nim zrobił. E, I nagle tych trzech wpada, każdy rzuca inną kartkę, no teraz e-mail, tak? <laughs> Ale każdy coś dorzuca. I ja nie potrafię powiedzieć, co jest bardziej wartościowe. A, jeszcze szkolenie wpadło, nie? Ono jest obowiązkowe, to ja muszę na nie iść i teraz, ale tam się pali.
Mm.
Szkoła nas tego nie nauczyła. Rodzice byli w zupełnie innym systemie. Ja patrzę na swoje pokolenie, tak, ale rodzice byli w systemie, który mówił, przyszedłeś do pracy, no to się sprawdzało troszkę. Oni też siedzieli te osiem godzin w pracy, bo musieli. Nie mieli wyjścia. Ja nie mówię, że nie robili roboty.
No chyba, że praca była ich pasją.
Tak, <laughs> bardzo lubię to zdanie.